Cześć Sławku. Wiesz co, wczoraj spotkałem ojca mojego znajomego i tak sobie rozmawialiśmy na różne tematy. Wspomniał o 56 roku i chciałbym ci tą jego historyjkę opowiedzieć.
Powiem Ci tak, że na temat 56 już coś tam wiem, ponieważ moi dziadkowie, coś tam ojciec też tam wspominał. Wiesz co, to mam pomysł, to może byśmy się udali pod bramę Cegielskiego na Wildzie na 28 czerwca 56 i tam, gdzie się zaczęło wszystko.
Zgoda, ale zanim pojedziemy, to zadam ci jedno pytanie. Z czym ci się kojarzy to miejsce?
Miejsce jako samo ma potencjał, ze względu na to, że jest duży plac. Ludzie, którzy tutaj walczyli ze systemem, czyli robotnicy, ludzie pracujący mieli dosyć tego. I tak się zaczęło.
No super, widzę, że cię ten temat interesuje. To jedźmy pod tego Cegielskiego.
No i przejechaliśmy tą naszą bimbą.
A co to jest bimba?
A bimba po poznańsku to inaczej to jest tramwaj. Obecnie znajdujemy się tutaj przed główną bramą, gdzie to się zaczęło. Za nią są dwie hale i tyle co ja wiem. Może ty coś więcej wiesz.
A wiem dużo więcej, a było to tak.
Obywatele, mieszkańcy Poznania, robotnicy inteligenci, młodzież. Mówię do was z głębokim bólem.
Weź te wiórki. I tu musisz skrobać w ten sposób, widziałeś? Żeby tu leciały te wiórki. Widziałeś? No masz no. Daj, siadaj tu.
Wyglancował?
No, poczekaj, no. Jeszcze dwa.
Teraz masz pędzle, wybierz tekstury. Trzeba panu majstrowi krzesło wymalować, bo już z farby odchodzi. Farba zeszła, trzeba je pomalować.
Jeżeli chodzi o bolączki ujawnione w całym szeregu zakładów pracy w Poznaniu, które w dużym stopniu wywołane zostały błędami i nieprawidłowym stosowaniem obowiązujących przepisów.
Nie, tak, taką robotę. Panowie, słuchaj, moja propozycja jest taka.
Panowie!
Idziemy pod gmach Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, powiemy im, co nam boli na żołądku. Co myślicie o tym?
Idziemy z wami. Tak, jesteśmy, dawaj, dawaj panowie. Weź to ciepnij te narzędzia, dawaj.
Dojechaliśmy naszą bimbą, obecnie jesteśmy pod komendą policji.
Jak wiesz, jesteśmy na ulicy Kochanowskiego. Tu właśnie nasz bohater został dotransportowany. Został on zatrzymany w bimbie, jak to określiłeś, przez agenta Służby Bezpieczeństwa.
O, żeż ty.
Na Poznaniu skupiła się cała uwaga ośrodków imperialistycznych, albowiem chodziło o to, aby Poznań, miasto międzynarodowych targów i w okresie targów uczynić terenem zamieszek. Chyba nie ma nikogo tak naiwnego, aby tego nie widział. W takich rzeczach nie ma przypadków, w których zarobki układają się specjalnie niekorzystnie.
I co, Kaczmarek? Potrzebny był ci ten buncik?
Panie władzo, jaki bunt? Dla żony, dla dzieci, dla chleba!
Cholera, to nie obchodzą mnie twoje żadne dzieci i twoja rodzina! Prokurator zdecyduje o twoim losie!
Ale czy o to chodziło prowokatorom? Oczywiście chodziło im o coś zupełnie odwrotnego.
W imieniu Rzeczpospolitej Ludowej uznaję oskarżonego Kaczmarka winnym tego, że w dniu 28 czerwca 1956 roku w Poznaniu wziął udział w zbiegowisku publicznym, które wspólnymi siłami dokonało zamachu na gmach Sądu Powiatowego dla miasta Poznania w Poznaniu i prokuratury wojewódzkiej w Poznaniu, paląc przy tym akta urzędowe tych organów, to jest przestępstwem z artykułu 163 Kodeksu Karnego i za to na zasadzie tego przepisu skazuje na karę 1 roku więzienia.
I o ile robotnicy Poznania mieli niewątpliwie na celu przedstawienie swoich postulatów, co jest ich prawem, to prowokatorzy i agenci imperialistyczni mieli na oku coś zupełnie odwrotnego.
Znajdujemy się w tej chwili na ulicy Młyńskiej przy areszcie śledczym.
Domyślam się, że nasz bohater został osadzony.
Tak, został osadzony, ale niestety więcej się nie dowiemy.
Szkoda, że kończy się tak ta historia.
Zamknął się zupełnie i próbowałem na wszelkie sposoby. Niestety nic więcej się nie da.
Myślę, że chyba zakończymy tutaj ten temat na tym etapie i poszukamy nowego tematu.
Szukajmy nowych tematów.